Niewiele widzę, ale staram się. Gorąco z Opola pozdrawiamy. Dzień dobry. Widzicie, że sporo turystów tu pod Wielką Krokwią. Patrzę na rejestrację, no to tak, Warszawa również, bo teraz mamy ferie mazowieckie, mazowieckie i tych turystów właśnie z Warszawy i z okolicy jest bardzo, bardzo wielu. Ja teraz patrzę się tutaj na moją kurtkę i ona jest praktycznie cała już biała. Także po chwili można wyglądać dosłownie, o popatrzcie się, dosłownie zasypanym być przez śnieg. My jedziemy do Was, pisze pani Katarzyna, dzień dobry. I popatrzmy się w stronę Wielkiej Krokwi, której nie widać tutaj, ponieważ jak się mgła, a tutaj sypie nam, sypie, sypie, sypie niesamowicie w tej chwili. Ale oczywiście turyści się cieszą. Zresztą Zakopiańczycy też, oprócz tego, że trzeba odśnieżać samochody, odśnieżać wjazdy. Mamy taką walkę w Zakopanem teraz, bo pługi przyjeżdżają i zasypują wjazdy do posesji. Nie wiem, czy podejrzewamy, że może ktoś nowy obsługuje te pługi, że czasem całe zwały śniegu są wrzucane na, na wjazdy do posesji. Zakopiańczycy bardzo narzekają na to. Teraz to już mamy naprawdę śnieżycę na maksa. W kilka chwil tutaj wpadło już kilka centymetrów. Taka ma być zima, odśnieżać na bieżąco. No właśnie, staramy się odśnieżać, a, ale jakbyście przyjechali i pomogli nam odśnieżać, to nie mamy oczywiście nic przeciwko. Nic przeciwko temu. Jesteśmy pod Wielką Krokwią, chociaż Wielkiej Krokwi nie widać, a wszyscy tutaj brną w śniegu i w tej śnieżycy, która się teraz rozpętała. Natomiast jutro okienko pogodowe od dziesiątej, jedenastej. Poprawa pogody i słońce na maksa, także jutro będą piękne widoki. No teraz doszedł wiatr jeszcze, to już w ogóle tutaj nic nie widać. Widzicie, że samochody niektóre jadą naprawdę szybko. Nie róbcie tego, no zawieja śnieżna do tego świata po prostu w tej chwili nie widać. Takiej zimy nie było dawno. Pół metra śniegu w Zakopanem, a jutro pewnie będzie go, jak się obudzimy, ze dwadzieścia trzydzieści centymetrów więcej. Dobrze, to by było na tyle w tym wejściu. Do widzenia, do usłyszenia. Zasypuje nam Zakopane, hej!